Wymiana w pistolecie. Robimy tą trudniejszą wersję, czyli w momencie jak mamy zamek, który zostanie z tyłu, znaczy nie zostanie nam z tyłu, tak? Tylko zrobimy sam manual, czyli padł, padł strzał, nie ma strzału.
No tak, jest.
Oczywiście jak nie ma, zamek nie został. Dzisiaj tylko sam manual wymiany, czyli strzał, cofamy, w tym zobaczcie, jak idziemy, cofamy, od razu druga ręka idzie po magazynek, nie? Sprawdzamy kulkę. Delikatnie spróbować dobić. Broń, broń już idzie wycelowana, żeby strzelać, ten chowamy sobie do ładowniczki. No załóżmy, on ma jeszcze kilka kulek, zrobiliśmy sobie taką prewencyjną wymianę, tak? Czyli z... działamy, lepiej mieć pełny niż mieć już trochę tam wystrzelany magazynek. Czyli zrobiliśmy sobie, wymieniliśmy ten sobie, schowamy, wiemy, że w tym jeszcze kilka mamy i znów strzał i znów wymiana.
Jasne.
Robimy kilka statycznie, jak już statycznie będzie Wam wychodziło, to zrobimy to samo co z karabinkiem, czyli dodamy do tego ruch, żeby załatwić było. Staramy się gapić na, na nasz cel, tak? Cel jest priorytetem. Żebyście wiedzieli, co się z celem dzieje, nie? Bo taki ruch do dołu może spowodować to, że cel Wam ucieknie i nie będziecie wiedzieli, gdzie Wam ucieknie, czy w lewo, czy w prawo.
Dobra, okej.
E, jeszcze tak, jedna, jedna taka, taka rada. Jak robimy coś na sucho, nigdy nie róbcie bam, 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 tak, takich rzeczy, bo później realnie pod, pod, nieświadomie wy zrobicie to i kulki będą wam uciekały starczy. Ewentualnie nigdy takie bam, bam, bam. Nie róbcie tak, czegoś takiego, nie? Bo to później gdzieś tam się koduje w, na, w naszej podświadomości i wy nieświadomie to później robicie, nie? I później bam, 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 bam. A to bam, bam, no wiadomo. Dobra, to co panowie? Ładujemy, preszczeki porobić. A, widzisz, widzisz czym grozi, nie? Jak z przodu, nie? Ręka poszła od razu na lufę. Dlatego mówię, znać jedno i drugie, ale wiedzieć, jakie są konsekwencje, nie? Co może się wydarzyć. Robimy z postawy numer trzy. Stoicie w postawie numer trzy. Postawa numer trzy. Sami sobie decydujecie, ja nie krzyczę. Bam! Wymiana. Bam, bam, bam. I znów wymiana. Ok? Sami sobie decydujecie.
Dobrze, chwileczkę.
Można strzelać we własnym tempie.
Trzymaj chwyt, nie zmienia tego chwytu, nie? Ten chwyt ma być, ma być tutaj pra, prawie taki sam. Dawaj, już jedziemy, załadowanie. Paluszek. Dobrze. Nie gap się na kaburę. Dobra, stop. Dokładamy ruch do tego, delikatny. Czyli jeden strzał do tyłu, wymiana i po wymianie idziemy do przodu.
Okej.
Ok?
Mam. Cały czas zmieniam chwyt, bo ja mam problem z dosięgnięciem kciukiem.
No to... Ale słuchaj, to jest tego typu, właśnie o to chodzi, żeby tu już jest następne ćwiczenie, tam budujemy tą naszą e, powtarzalność w tych ćwiczeniach pierwszych, a tu już trzeba będzie właśnie wrócić, spróbować wrócić do tego chwytu. No trzeba, ja też muszę delikatnie, żeby, żeby wypiąć magazynek, też muszę delikatnie go przekosić, nie?
No, bo ja... Mhm. Czyli to jest okej, jak ja troszkę obrócę w Okej.
Tak, tak. Tylko świadomość taka, że jak troszkę zrobisz tu, to później musisz wrócić do tego swojego naturalnego chwytu.
Dobra.
Dlatego te pierwsze ćwiczenia są po to, żeby, ja mówię, żeby zamrozić ten chwyt właśnie po to, żeby nauczyć nas, nasz organizm, że jak zrobisz to, to że później wrócisz i będziesz miał tak samo tą broń, nie?
Jasne, okej.
Tak samo z postawą, nie? To co? Gotowość? Idziecie do tyłu. Postawa numer trzy. Uwaga, tył! Idziemy, idziemy, idziemy! Wymiana, wymiana w ruchu! Dobra, stajemy i do przodu. Wymiana, wymiana! Dobra, do tyłu, do tyłu, tył, tył, idziemy! Do przodu! W ruchu strzelamy, w ruchu strzelamy, w ruchu wymiana! Do tyłu. Do przodu, do przodu, przód, dawaj! Tak, tak, mam, tak! I masz, koniec momencie, zawsze musicie sobie zakodować, nie, nie ma zatrzymania, to, to nie jest, mówię, to nie jest strzelectwo sportowe. Ja wiem, że, że no to jest być może zły nawyk, który, który, złe nawyki was, was uczę teraz, ale nie możesz, o co wyleciał, to jest ten bokser, który przestrzelił, poczekaj, poczekaj, No jeszcze raz, weź się ustaw, bo nie wyszło, nie? Nie ma powrotu. Wyleciał magazynek, chrzanić go.
Jest. To, to co mnie najbardziej zatrzymuje, to jest takie, o mój Boże, to nie jest moja własność, która wypadła, ja już muszę to podnieść, bo coś zepsuję.
Dobra, idziemy zobaczyć efekt na targu.
No, teraz to już jest luźna, ale to tak powiem.
Słuchajcie, no pistolet ma prawo wyjść, tak? Bo pistolet